Szanowni Państwo, moje drogie i moi drodzy, witam was serdecznie z Giewontu, ale nie takiego, że idziesz na ten Giewont na szczycie, nie ma gdzie nawet piernąć, bo tyle ludzi siedzi i w kolejce trzeba czekać, wisieć na tym łańcuchu jak małpa, aż ludzie poschodzą, tylko z takiego spokojnego. Ale to już trzeba mieć narąbane w głowie, bo wiecie, jak to zrobić, żeby taki Giewont zastać? Trzeba wyruszyć o pierwszej w nocy. Ale się opłaca! Zapraszam, ruszamy!
Co to, Rafał, tak bez chleba idziemy? Da się tak?
Jezu, jak gorąco, no nie wytrzymam. Jak jest trzydzieści stopni, to się nie da wytrzymać tu. Dobra, witam raz jeszcze. W poprzednim odcinku omawialiśmy taką dużo prostszą traskę, czarny staw pod rysami. To taka, wiecie, bardziej zabawa oczywiście, natomiast z biegiem sezonu zwiększamy oczywiście poziom trudności i tym razem Giewont. Jeśli chodzi o parking, to najlepiej ruszyć sobie z Kuźnic, to jest taka najprostsza traska. Parking oczywiście po raz kolejny zaskoczył, bo nie trzydzieści złotych, ale czterdzieści. No, na pięć osób to jeszcze jakoś się rozłożyło. No i co, dobra, idziemy. Kuźnice, góra, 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 góra. Kondracka Przełęcz tysiąc siedemset dwadzieścia pięć metrów, góra, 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 Giewont tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt pięć. Bardzo prosta trasa, jak mówiłem, bez rewelacji i taki sam powrót, identycznie. I dobra, w poprzednim odcinku pokazywałem wam oczywiście mój ekwipunek. W tym tygodniu było to samo praktycznie, plus nawet mniej, bo nie brałem kurtki przeciwdeszczowej. Jedyne co zmieniłem, to nowa koszulka z cztery F u, miała być niby przepuszczalna. Troszeczkę się zawiodłem, jak widzicie, popatrzcie, jak wyglądają moje plecy pod koniec wędrówki. Jeśli chodzi o bidon, i co w tym bidonie było? Oczywiście B H B, do tego elektrolity i co tam jeszcze było? Wysokosodowa woda. Jeśli chodzi o prowiant, oczywiście nic, oprócz jakiejś symbolicznej przekąski na samym szczycie, no bo na keto nie potrzebujesz tak naprawdę, jeśli masz zdrowy metabolizm, jeśli on jest wytrenowany, jeśli jest elastyczny, że raz sobie po glukozę sięga, raz sobie po ketony sięga, kiedy mu trzeba, kwasy tłuszczowe, to tak naprawdę nie musisz tracić czasu na to właśnie siedzenie, na te odwijanie tych sreberek, na te bułeczki. Szkoda czasu, po co siedzieć pół godziny na przykład, jak można pójść do góry od razu. Hej, niektórzy amatorzy, którzy idą pierwszy raz z góry, no to po kilometrze mogą paść po prostu tam trupem. Natomiast teraz pokażę wam, jak to się robi po siedmiu latach keto. Zapraszam na Giewont, idziemy! Dzień dobry Państwu. Ktoś tu siedzi? Jest? Idziemy.
No to...
No patrzcie, jaka tu technika teraz, kurde, w nocy nagrywania.
Eee.
Ale nic nie widzę, jak tak idę. Jeszcze się woda na mnie leje. No Piotr, to co? O,
Ale słodko.
Patrz.
Za pozwoleniem pewnie.
Jest.
Stamtąd kozę wyszli.
To
Moje kochane słoneczko.
Marcin jakiś przywołuje demony. <laughs> Szatanie pomóż.
Co to, Rafał, tak bez chleba idziemy?
Tak?
Da się tak?
Chyba się nie da. Zdjęcia.
Fajnie się tym filmuje, lepsze to jest.
Tak, tak.
W kijku, zarąbiste. Powiedz widzom, co byś zrobił teraz?
Siku, no kupę przecież nie będę robił. Siku sobie zrobię.
Jak to kupy nie będziesz robił?
No nie chce mi się, Piotr.
Kurde, nie wziąłem.
Co wiesz, co zjemy na szczycie Giewontu?
Pokaż, co będziemy jeść na szczycie Giewontu. Samego.
O to.
Sukinsyny? Prawdziwe sukinsyny?
Chipsy z sukinsyna sobie zjem.
Bez jakiegoś świntuszenia, tylko same chipsy. Pokaż to, bo to w ogóle nie są chyba Tatry.
Jezu, nie tę mapę wziąłem.
Strasznie śmierdzi, a to nie są Tatry.
Mapa Ropczyc. <laughs> Ropczy, Ropczyce.
<laughs> Coś ty to wziął. Zrobię ruchomą scenę, wiesz?
Zrób ruchomą, a potem mi zrobię zdjęcie.
No.
Ja ale wiedzie post z przemyśleniem, no ja już to czytam. Możecie sobie myśleć, że taki gbur jestem.
Nie trzeba czekać.
Jakie słodziaczki kochane nasze.
Ejku, jakie to słodkie, no. Nie wiem.
Całe mokre włosy mam.
Ja też nie wiem z czego.
Nie wiem z czego to, że tak się lekko chodzi. O tak. O, takie same macie?
Jakie? Nie no.
Teraz okulary, kiedyś majtki. Nie nagrywać, a co nie nagrywać?
Nie nagrywać.
O, mordę nagram.
A dobra, nagrywaj.
Zapraszamy, zapraszamy na górę. czterdzieści minut jeszcze do sukinsyna. Tu jeszcze nie byłeś, kolego. Jest. Zbliża się gnój.
To jest to jest. Pudelkiem. A czy nie, to nie było w sądzie, bo to było tylko ten.
Daleko jeszcze do Morskiego Oka? Nie, już bliziutko.
Yy...
Ale super. Prawie to to. <laughs> Co tam jesz dobrego? Bułeczkę?
Stary zrobił.
Co to jesz? Tylko ketoza?
Nic nie wiem.
O skubany.
O co ci chodzi?
<laughs>
A gdzie to prawda? Udawaj, że tak wisisz.
Na samym końcu co? Symbolicznie. Na smaczka. Świnia. Świnia, wino i Giewont. Moi drodzy, jesteśmy na Giewoncie. Świnia, Giewont i Blackjack. Czego więcej chcieć? Pokaż jak jem.
O Jezu, tu jeszcze lepsze. No to Giewont, jakie tu dobre są.
Tylko nie spadnij, Rafa, no. Wiesz, jakiego byś syfu narobił, byś spadł teraz. Żebym nie spadł, bym takiego syfu narobił też.
A gdzie tu spadniesz, Jezu?
Wiedziałem, że w końcu cię sprowokuję. Żebym nie spadł, ja To jest świnia prawdziwa, to to to
Jakie słodziaki.
Jakie to słodkie, patrz.
Będzie news za nią.
No.
Rafał celebryta na szczycie.
Ja już z daleka widziałem, on to popatrzył. <laughs> Tak krążył, krążył i...
Mmm.
Przerywnik zrobił.
A zostało coś jeszcze, czy już nic?
Zostało.
Mm, ale dobre, France.
Ta świetna przekąska zmieniła moje życie. Mogę się nią dzielić z moim bratem na wycieczce.
Mm.
Mmm.
Tylko teraz, jeżeli kupisz.
Pasują do siebie.
No, po prostu.
No, naprawdę.
Są tak piękni razem. Ser.
You can outrun the devil, but you ain't gonna outrun me.
Koniec! W następnym odcinku oczywiście coś bardziej wymagającego, tak jak Świnica albo Szpiglasowy Wierch. Jeszcze zobaczymy, na co nam pozwoli, może nawet za tydzień pojedziemy. Jeszcze niewyspany jestem, ale no góry wołają, no wiecie jak to jest. Jak tu się mieszka po prostu blisko gór, no, no nie da się, no nie wytrzyma człowiek. E, także co? Giewont Giewontem, a my się teraz żegnamy. Dzięki wielkie, że byłeś ze mną w tym odcinku. Bardzo się cieszę, że wysłuchałeś do końca tego mojego pierdzielenia. Dla mnie to jest największy szacunek i niczego nie musisz zostawiać na tym kanale. Ani dzwonić, bo dzwonić to wiesz czym se można, tam między nogami, tak, dzwoneczkami. Niezależnie jednak na jakiej jeszcze jesteś diecie, życzę ci wszystkiego dobrego. Do następnego odcinka. Forma się zrobiła na tych górach jeszcze bardziej skurczysyńska i koniec! Koniec! Następnym razem jeszcze cięższe szczyty. Po najlepsze produkty pod dietę keto, oleje, mąki, smalec, pasztet czy nawet catering, zapraszam Cię do naszego sklepu podketo kropka p l. Po gotowe plany keto rozpisane indywidualnie pod Ciebie pod nadzorem dietetyka, zapraszam Cię natomiast z linku w opisie kocur keto online kropka p l. Dzięki, niezależnie na jakiej diecie jesteś, jeszcze życzę Ci wszystkiego dobrego i do następnego odcinka. Koniec!